Martyna Lewandowska-Oliwa, witam w magazynie forBET czwartej Ligi. Intensywny piłkarski tydzień za nami. W środę rozegraliśmy mecze w ramach Wojewódzkiego Pucharu Polski, w weekend oczywiście rozgrywki ligowe, a ten tydzień do udanych z pewnością nie zaliczą nasi dzisiejsi goście z Lubawy.
Dobry.
Witam.
Wspomniałam, że ten tydzień nie możecie zaliczyć do udanych. Zacznijmy od spotkania środowego w ramach Wojewódzkiego Pucharu Polski. Zmierzyliście się z Orłem Janowiec Kościelny. Niestety te spotkanie z przegrane. Andrzej, jak z perspektywy boiska wyglądał ten mecz i nie oszukujmy się, to była jedna z sensacji środowych wyników.
No niestety nie popisaliśmy się jako cała drużyna. Nie będę tutaj owijał w bawełnę. Mieliśmy słabe podejście do tego meczu, słabe zaangażowanie, a piłkarze z Janowca Kościelnego mocno się postawili, to co mogli, to właśnie pokazali charakter, walkę. Niedużo mieli, co prawda, bo mieli łącznie może z dwie, trzy sytuacje. Jedna z karnego przyniosła im bramkę i nam się już nie udało niestety doprowadzić do remisu i, i niestety muszę to powiedzieć, że zasłużenie odpadamy z tego pucharu, aczkolwiek żałujemy mocno.
Marcin, w bramce stanął wasz młody zawodnik. Skąd wynikała ta zmiana i, i jak ten młody chłopak sobie poradził?
Poradził sobie, nie byłem na tym meczu, ale poradził sobie jako chyba najlepszy nasz zawodnik był na boisku. Zmiana na pewno wynikała z tego, że trener chciał Kubie dać odpocząć trochę, bo gra wszystkie mecze, a Oskar zasłużył. Wygląda na, na treningach porządnie, zasłużył na to, żeby zagrać w pierwszym składzie.
Szybko trzeba było zapomnieć o tej porażce, bo w sobotę czekało na Was spotkanie z Mrągowią. Zobaczmy, jak wyglądały bramki w tym spotkaniu, a także innych meczach forBET czwartej Ligi. Czas na skróty.
Rominta Gołdap, która w poprzedniej kolejce odniosła pierwsze zwycięstwo w tym sezonie, mierzyła się z Polonią Iłowo. Jedyna bramka w tym spotkaniu padła w pięćdziesiątej siódmej minucie meczu. Bramkarza gości pokonał Konrad Radzikowski i Rominta mogła cieszyć się z drugiego zwycięstwa w tym sezonie. To pierwszy mecz Rominty wygrany na własnym obiekcie. W Wikielcu doszło do pojedynku drużyn, które spadły z trzeciej ligi. G K S podejmował zespół Znicza Biała Piska. Już w drugiej minucie meczu faulowany w polu karnym gości był Arai Kentaro i sam poszkodowany pewnie wykorzystał rzut karny. W dwudziestej czwartej minucie fatalną interwencję zanotował bramkarz G K S-u Paweł Rutkowski i w spotkaniu mieliśmy już remis. W siedemdziesiątej drugiej minucie gospodarze po raz drugi mieli rzut karny. Tym razem do piłki podszedł Piotr Kacperek i pewnym strzałem pokonał bramkarza Znicza. Więcej goli w tym meczu nie padło i drużyna z Wikielca mogła cieszyć się z ważnej wygranej. Olimpia Olsztynek, która w poprzedniej kolejce zdobyła trzy punkty, mierzyła się z Granicą Kętrzyn, która od pięciu meczów nie zaznała smaku wygranej. Spotkanie świetnie rozpoczęło się dla drużyny gości. Już w piątej minucie na listę strzelców wpisał się Kamil Zawalich. W siedemnastej minucie Granica podwyższyła prowadzenie, gdy świetne podanie Tomasza Bobrowskiego wykorzystał Paweł Turczyn. W tym momencie Granica była blisko przerwania serii meczów bez wygranej. W osiemdziesiątej minucie spotkania świetnie w polu karnym odnalazł się Bartłomiej Czerniakowski i uderzył nie do obrony dla olsztyneckiego bramkarza. Granica wygrała trzy do zera i przesunęła się w górę ligowej tabeli. W Barczewie tamtejsza Pisa grała z D K S-em Dobre Miasto. Do tej pory D K S zgromadził dwa punkty więcej od swojego sobotniego rywala. W piątej minucie świetnie w polu karnym gospodarzy zachował się Kasei Hioki i D K S był na prowadzeniu. W dwudziestej siódmej minucie spotkania Szymon Nakielski wykorzystał świetnie dośrodkowanie z rzutu rożnego i podwyższył prowadzenie swojej drużyny. Trzy minuty później Kacper Chojnowski zrobił użytek z niezdecydowania barczewskiej obrony i bramkarz Pisy trzeci raz wyjmował piłkę z siatki. Ten sam zawodnik w pięćdziesiątej pierwszej minucie ponownie wpisał się na listę strzelców. W sześćdziesiątej minucie świetną indywidualną akcję przeprowadził Michał Bendyk i D K S prowadził już pięć do zera. Na dziesięć minut przed końcem głową piłkę do bramki posłał Maksymilian Szafrański i ustalił wynik meczu na sześć do zera dla drużyny z Dobrego Miasta. Motor Lubawa, który od pięciu spotkań nie zaznał goryczy porażki, mierzył się z Mrągowią Mrągowo. Goście wyszli na prowadzenie, a na listę strzelców wpisał się Łukasz Kuśnierz. Minutę później Kuśnierz zaliczył asystę, a piłkę do bramki skierował Przemysław Rybkiewicz. Jeszcze przed przerwą Mrągowia przeprowadziła świetną zespołową akcję, którą wykończył Eryk Kosek. W czterdziestej siódmej minucie kapitalnie uderzył Piotr Wypniewski i Mrągowia miała cztery gole na koncie. W sześćdziesiątej trzeciej minucie kolejnego pięknego gola dla mrągowskiej drużyny strzelił Mateusz Skonieczka i tym samym spotkanie było już rozstrzygnięte. W siedemdziesiątej szóstej minucie do bramki trafił Jakub Szczepański, a w osiemdziesiątej siódmej minucie na listę strzelców wpisał się Łukasz Goździejewski. Ostatecznie Mrągowia wygrała mecz pięć do dwóch.
Lider rozgrywek Mamry Giżycko podejmowały jednego z faworytów do awansu Polonię Lidzbark Warmiński. Tego, co wydarzyło się w pierwszej połowie, chyba nikt się nie spodziewał. Już w piątej minucie goście wyszli na prowadzenie, gdy gola po uderzeniu piłki głową zdobył Wojciech Dziemidowicz. Pięć minut później kapitalnie z dystansu uderzył Piotr Karłowicz i Polonia miała dwa gole na koncie. W trzynastej minucie meczu trzecią bramkę dla lidzbarskiej drużyny strzelił Cezary Sobolewski i Polonia mogła być bardzo zadowolona z takiego początku meczu. W dwudziestej trzeciej minucie pięknie piłkę nad bramkarzem gospodarzy podciął Piotr Karłowicz. Polonia prowadziła już cztery do zera. W dwudziestej ósmej minucie świetnie z okolic szesnastego metra uderzył Dawid Bogdański i goście jeszcze podwyższyli prowadzenie. Cztery minuty później Piotr Karłowicz skompletował hat-tricka i na tablicy świetnej widniał rezultat sześć do zera dla Polonii. Minutę później Mamry miały na koncie pierwsze trafienie, a jego autorem był Piotr Pluciński. Jak się później okazało, w drugiej połowie piłkarze przestali strzelać i spotkanie zakończyło się wynikiem sześć do jednego dla Polonii Lidzbark Warmiński. Rezerwy Olimpii Elbląg, które zdobyły siedem punktów w tym sezonie, mierzyły się z Tęczą Biskupiec, która jest sporym rozczarowaniem początku sezonu. Już w dziewiątej minucie piłka po dośrodkowaniu z rzutu rożnego odbiła się od Adriana Podgórskiego i wpadła do bramki. Tęcza nie cofnęła się, tylko ruszyła do strzelania kolejnych goli. W dwudziestej czwartej minucie obrońcy gospodarze popełnili błąd, a do siatki trafił Patrycjusz Malanowski. Cztery minuty później z bliskiej odległości do bramki trafił Dariusz Gołębiowski i Tęcza prowadziła trzy do zera. Gospodarzy stać było tylko na jedno trafienie, a jego autorem w doliczonym czasie gry był Oskar Kordykiewicz. Ostatecznie drużyna z Biskupca wygrała mecz trzy do jednego. Będący w dobrej dyspozycji Jeziorak Iława rywalizował z Huraganem Morąg, który w ostatnich czterech meczach zdobył tylko jeden punkt. W szóstej minucie do pustej bramki trafił Arkadiusz Kuciński i Jeziorak był na prowadzeniu. Cztery minuty później Paweł Sagan znalazł się w sytuacji sam na sam z bramkarzem i trafił do bramki. W dwudziestej piątej minucie piłkę do własnej bramki skierował Zbigniew Marchlewski. W pięćdziesiątej ósmej minucie spotkania Kota Imamoto wykończył świetną akcję iławskiej drużyny i zespół z Iławy jeszcze podwyższył prowadzenie. W siedemdziesiątej pierwszej minucie na listę strzelców wpisał się Jakub Stankiewicz. W osiemdziesiątej czwartej minucie pięknego gola dla morąskiej drużyny strzelił Jakub Stankiewicz. Była to honorowa bramka dla gości, a Jeziorak wygrał całe spotkanie pięć do jednego. Spotkanie z Mrągowią zakończyło się waszą porażką dwa do pięciu. Do przerwy było już zero do trzech. Andrzej, ty grałeś w pierwszej połowie. Co takiego wydarzyło się w tych ostatnich minutach pierwszej części spotkania, że ten wynik do przerwy był zero trzy?
No, na, na pewno duży wpływ miała na to y, czerwona kartka y, jednego z naszych piłkarzy.
Wiedzieliśmy, że Mrągowo jest mocnym zespołem. Trener Niedziółka tutaj mm, kawał dobrej roboty wykonuje i ten zespół swój układa tak, że jest ciężko przeciw nim grać. Ale dopóki mieliśmy jedenastu na jedenastu, mieliśmy swój pomysł, mieliśmy swój plan. Trzymaliśmy się tego. Fakt, że Mrągowia prowadziła grę, ale od, mieliśmy swoje też argumenty, kontrataki. Ale niestety, jak już dostaliśmy tą czerwoną kartkę, to się posypaliśmy gdzieś tam. Trzy bramki szybko stracone, jedna po drugiej. No i, no i mocno skrzydła mieliśmy podcięte. No i, i tyle, no.
Marcin, myślisz, że właśnie ta czerwona kartka była kluczowym momentem tego spotkania, tej pierwszej części gry?
Tak, bo do tej trzydziestej minuty tak, mieliśmy, Kacper Nawrocki miał blisko słupka, niestety trafił i ta gra wyglądała tak, jak sobie zakładaliśmy.
Mieliście też swoją okazję, prawda?
Przyszła ta czerwona kartka, przyszły te trzy minuty i trzy bramki stracone. Na domiar złego w przerwie dwóch chłopaków na sorze wylądowało, także w tym meczu same plagi <laughs> egipskie na nas spadły. No i
A co się stało, że oni trafili właśnie na SOR?
e, Kuba Olejniczak no, miał niefortunne zderzenie z zawodnikiem z Mrągowii. Ma potłuczone dosyć mocno kolano, a Kacprowi Nawrockiemu chyba mięsień dwugłowy uda.
Słuchajcie, fatalnie zaczęła się też dla Was druga część spotkania, bo myślę, że jeszcze chyba dobrze nie wyszliście z szatni, a, a już przegrywaliście zero do czterech.
Tak, tam szybko Mrągowia poprawiła wynik. Znowu w bramce wystąpił Oskar, który także bardzo dobrze bronił. Chociaż ta druga połowa już była lepsza. No, mimo że graliśmy w dziesiątkę, to potrafiliśmy już stworzyć sytuację, dwie bramki, strzelić pewną Mrągowia trochę też i odpuściła, ale, ale już to wyglądało tak, jak sobie zakładaliśmy. No szkoda tej czerwonej kartki w pierwszej połowie, bo wynik mógłby być inny.
Andrzej, ty drugie czterdzieści pięć minut spędziłeś już na ławce rezerwowych. Jak oglądało się zespół swój już z perspektywy zawodnika, który odpoczywa?
Yy, no ja jestem pełen podziwu tu dla chłopaków, że mimo takiego yy, wyniku podjęli walkę, bo już było też i pięć zero, ale chłopaki zacisnęli zęby. Mm, udało się strzelić te dwie bramki, pokazali zaangażowanie. Wiadomo, przeciwko takiemu zespołowi jednego y, mniej gracza przez trzy czwarte meczu naprawdę jest ciężko, ale pokazali charakter, walkę. Y, no jestem z chłopaków dumny z drugiej połowy, naprawdę, bo to nie jest nic prostego. Cięż, ciężka sytuacja.
W pierwszym meczu ligowym graliście z Mamrami i, i tam straciliście cztery bramki, graliście z Mrągowią, straciliście pięć bramek. Jakbyście mieli porównać te spotkania, a, bo to są zespoły, które są w czubie tabeli w tej chwili, to y, Mrągowo czy Mamry? Kto z, która z tych drużyn sprawiła na Was większe wrażenie?
Ciężko tak naprawdę porównać, no bo mówię, graliśmy w osłabieniu w tym meczu. Moim zdaniem Mamry grały dobrą piłkę z nami, choć wynik cztery jeden wcale nie odzwierciedla tego, jak wyglądał ten mecz, bo my też tam mieliśmy swoje sytuacje, tylko nie trafialiśmy. Tam trafiliśmy i w słupek, i z linii bramkowej nam zawodnicy z Giżycka wybili. Także ciężko porównać. Obie drużyny są bardzo mocne i obie pewno będą gdzieś tam w czołówce tabeli.
No tak, bo z tymi drużynami straciliście najwięcej bramek, później te wyniki, e, trzy remisy i, i tych bramek było mniej strzelonych, więc te wyniki były tak jakby na styku.
No tak. Co tu dużo mówić, no w Giżycku i w Mrągowi widać, że te, te granie jest poukładane. Oni wiedzą, co mają grać. Tutaj yy, chłopaki naprawdę mają taką, z mojej perspektywy obrońcy, widzę, że mają taką świadomość, jak te akcje mają wyglądać. Yy, yy, tak, poukładany zespół.
Poukładane zespoły.
Yy, no i ciężko, ciężko. Ja tylko liczę na to, że tutaj właśnie takie mecze jak z Giżyckiem i z Mrągowią dla nas będą takimi lekcjami, które będziemy wyciągać na przyszłość. I, i po prostu już w następnych meczach, bo na przykład podobnym jakościowo zespołem wydaje mi się być Jeziorak, ale postawiliśmy się już Jeziorakowi. A jest jeszcze kilka meczy ciężkich przed nami. Mam nadzieję, że po prostu no, już będziemy wyglądać lepiej, wyciągniemy wnioski i to zaangażowanie nie spadnie i będziemy walczyć o punkty.
Zobaczmy, jak po siódmej kolejce forBET czwartej ligi wygląda ligowa tabela. Mamy na pewno zmianę na pozycji lidera, a czy mamy też zmianę w klasyfikacji najlepszych strzelców? Czas na statystyki. Sytuacja w ligowej tabeli jest niezwykle ciekawa. Liderem jest G K S Wikielec, który ma szesnaście punktów na koncie. Drugie miejsce zajmuje Polonia Lidzbark Warmiński, a podium zamykają Mamry Giżycko. Czwarte miejsce dzięki trzem wygranom z rzędu zajmuje Mrągowia Mrągowo. Ostatnie miejsce z czteroma punktami na koncie zajmuje Huragan Morąg. W klasyfikacji strzelców na czele z siedmioma golami znajduje się Piotr Karłowicz. Na drugim miejscu z sześcioma trafieniami jest Przemysław Rybkiewicz, a za ich plecami z pięcioma golami są Arai Kentaro i Dawid Bogdański. Na pozycję lidera wskoczył G K S Wikielec szesnaście punktów, Polonia Mamry i Mrągowia piętnaście, mniej oczko Jeziora Iława i jedenaście punktów Znicz Biała Piska. Ciekawie wygląda ta czołówka tabeli. Myślicie, że to te zespoły jesienią będą dalej dominować w lidze?
Pewnie tak, bo na to wychodzi, że już powoli odskakują gdzieś tam pięć sześć zespołów w tej tabeli. Najwięcej wzmocnień porobili. Najlepiej są poukładani jak do tej pory i strzelają najwięcej bramek. Pewno oni będą się bić o awans.
Mhm. E, po siedmiu kolejkach macie dziewięć punktów. Wiemy, że mieliście zmiany kadrowe, tak? Troszeczkę sami wspominaliście o tym w wywiadzie, że e, przewietrzyliście szatnię, mamy nowych zawodników. E, ta runda, ten sezon ma być poświęcony na spokojnym budowaniu e, drużyny. Wy nie jesteście z tych, którzy mówią, że a będziemy się bić o, o czołowe lokaty. E, jak podchodzicie właśnie do tej rundy?
Nie, ten sezon to ma być, żebyśmy się spokojnie utrzymali w tej tabeli. Oczywiście, że będziemy chcieli jak zwykle w Lubawie gdzieś tam wysoko zająć koło piątego, szóstego miejsca.
Zobaczymy, jak to się poukłada. Troszkę nam brakuje teraz tych dwóch, trzech punktów, bo liczyliśmy, że gdzieś koło dwunastu punktów będziemy mieli i wtedy byśmy byli, podejrzewam, na piątym, szóstym miejscu. No ale myślę, że nadrobimy to w następnych spotkaniach i będzie ok.
Andrzej, ty dołączyłeś do, do Lubawy przed startem nowego sezonu. To po tych siedmiu rozegranych spotkaniach, jak się czujesz w Lubawie? Przez lata byłeś związany z Pisą Barczewo.
Yy, tak, no czuję się z, bardzo dobrze. No, z chłopakami tutaj też się wymieniamy wrażeniami. Yy, jesteśmy zadowoleni, że jesteśmy w Lubawie. Tutaj yy, prezes i trener bardzo konkretnie z nami porozmawiali gdzieś tam. Mogę mówić za siebie tak na dobrą sprawę, ale ja, mi to bardzo odpowiadało, że konkretna rozmowa, konkretne oczekiwania, co i jak mi to, mi to odpowiadało. Tutaj, no jeżeli chodzi o ten czas tutaj spędzony, tak jest i, i ja tutaj naprawdę jestem zadowolony. Też atmosfera, która panuje, chłopaki, dużo jest młodych chłopaków, którzy walczą, poświęcają się, także ja jestem zbudowany tutaj tym, co się dzieje w Lubawie, no i, no i walczymy dalej.
Byłeś kapitanem Pisy Barczewo, tam wiatr złych zmian w tym Barczewie w tej chwili. Na razie przedostatnie miejsce w lidze. Śledzisz jeszcze ich wyniki? Gdzieś tam serducho bije, czy no też wiemy z jakichś różnych źródeł, że nie rozstaliście się w jakiejś takiej super atmosferze. Patrzysz na to, co, co robi Pisa w lidze? Czy całkowicie się odciąłeś?
Yy, no nie ukrywam, że patrzę, bo yy, kilku kolegów tam yy, zostawiłem, z dwóch przyjaciół nawet, bym powiedział. Yy, ale yy, nie chciałbym może tutaj o tych jakichś złych rzeczach mówić. Yy, ja tego tak nie odbieram. Nic się nie dzieje bez przyczyny. Yy, teraz patrzę, że jestem w Lubawie, tutaj mi zależy, żeby, żeby tutaj było jak najlepiej. Chłopaków z Barczewa pozdrawiam serdecznie, trzymam mocno za nich kciuki, żeby tam się nie poddawali też i walczyli, ale, ale ja osobiście teraz skupiam się na Lubawie i, i tutaj chcę się wydawać wszystko.
A po tych kilku latach spędzonych w jednym klubie potrzebowałeś też takiego bodźca i, i zmiany, bo często my się boimy tych zmian, a one wychodzą nam na dobro.
Yy, tak, tak. To był jeden z argumentów, żeby właśnie zmienić yy, otoczenie klub, żeby po prostu wyjść spoza tej strefy yy, komfortu. E, jakaś zmiana, zobaczyć jak to będzie. Ja też byłem ciekawy, jeszcze gdzieś tam yy, usłyszałem, <laughs> że a po co ci to na stare lata, albo, albo gdzie tam się ruszasz, nie dasz rady, coś tam. A ja mam tak, że jak usłyszę jeszcze, że nie dam rady, to automatycznie dobra, no to próbujemy, próbujemy, nie?
Motywuje cię.
Próbujemy i zobaczymy, jak wyjdzie. Nie?
Marcin, rozmawialiśmy o tym, że przewietrzyliście szatnię. Na całe szczęście prezesi zachowują zimną głowę i, i nie zmienili trenera, bo Krzysiu jest chyba najdłużej pracującym trenerem w stawce trenerów forBET czwartej Ligi.
Tak, Krzysiek już chyba szósty rok pracuje w Motorze jako trener seniorów, a w ogóle w klubie to pewno z piętnaście lat.
Nie, może, nie możemy zmienić Krzysia, bo jest najlepszym tle, trenerem dla nas.
Instytucja w Lubawie, nie? Ja sobie myślę, myślę Motor Lubawa, myślę Krzysztof Malinowski.
To też, ale Malinowski.
Pozdrawiamy, Krzysiu. Prezes pozdrowił, także.
No wiadomo, że my z Krzysiem się dosyć dobrze znamy, nasze rodziny gdzieś się tam spotykają i często mi w Lubawie trochę z przekorem niektórzy zadają pytanie, kiedy ty w końcu go zwolnisz, po ilu porażkach, albo zawsze odpowiadam, prędzej on siebie sam zwolni, niż ja go zwolnię. Ale uważamy, że robi dobrą robotę, przygotowuje zespół już któryś rok z rzędu, młodzież wprowadza, także
Trzeba doceniać tego, kogo się ma, bo ten rynek trenerski wcale nie jest jakiś szeroki i bogaty, to żeby wymieniać.
tak jest.
Rozmawialiśmy, słuchajcie, teraz o, o trenerach. Andrzej wspomniał też, że ma swoich kolegów w Barczewie, ale my sprawdźmy to, co zawsze wywołuje sporo komentarzy w social mediach. Czas na jedenastkę najlepszych zawodników siódmej kolejki forBET czwartej ligi. Najlepsza jedenastka siódmej kolejki wygląda następująco. W bramce Kamil Wołos, Rominta Gołdap. W obronie znaleźli się Wojciech Dziemidowicz, Polonia Lidzbark Warmiński, Hubert Otręba, G K S Wikielec, Patryk Burzyński, Tęcza Biskupiec, Konrad Gawryś, D K S Dobre Miasto. Linię pomocy tworzą Kacper Chojnowski, D K S Dobre Miasto, Michał Kwiatkowski, Jeziorak Iława, Eryk Kosek, Mrągowie Mrągowo, Tomasz Bobrowski, Granica Kętrzyn, Arkadiusz Kuciński, Jeziorak Iława. Linię ataku tworzy Piotr Karłowicz z Polonii Lidzbark Warmiński, który został wybrany zawodnikiem kolejki. Zawodnikiem kolejki został Piotr Karłowicz. Piotrek strzelił e, trzy bramki e, w starciu e, Mamry Giżycko, Polonia Lidzbark Warmiński. Polonia rozbiła Mamry. Myślę, że, że nikt się nie spodziewał takiego wyniku.
To znaczy, że Polonia mogła wygrać w Giżycku, to może mogliśmy się spodziewać, ale że po trzydziestu minutach bodajże było pięć zero, sześć zero, no to, to nie wiadomo, co się, chyba większe plagi egipskie spadły na, na Giżycko niż na nas w tej kolejce.
Ale takiego wyniku?
Żeby...
No tym bardziej, że do przerwy tam było już wynik ustalony praktycznie i no, szybko tam się zadziało. No.
Ja myślę, że tu Wojtek Figurski gdzieś tam wysyła jasny sygnał, że, że Polonia realnie wchodzi na ten właściwy tor, który sobie zakładali o, od początku sezonu.
A ja myślę, że to nasz były zawodnik Czarek Sobolewski tam taką robotę robi. Krzysiek go odpowiednio przygotował, <laughs> dlatego teraz gra w Polonii i, i strzela bramki.
Tęsknicie za Czarkiem w Lubawie?
Tęsknimy, mamy nawet jeszcze jakiś tam kontakt, czasami coś do siebie napiszemy, przekamarzamy się. Czarek był wiele lat u nas. Dobrze grał, zawsze nam pomagał. Można powiedzieć, że nawet się troszkę przyjaźniliśmy, zawsze spotykaliśmy się gdzieś. On wróci.
Rodzinna atmosfera w Lubawie. Z tej rodzinnej atmosfery muszę zapytać się o pieniądze. Wiem, kiedyś powiedziałeś, dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają, ja jednak muszę się zapytać. Lubawa jest mocno związana z branżą meblarską.
Ekonomiści, różni analitycy mówią, że ten kryzys w branży meblarskiej dopiero przyjdzie. Zbliża się jesień, czas rozmowy z partnerami, sponsorami, rozmowy o budżecie. Macie już gdzieś w głowie, że ten październik trzeba będzie poświęcić na to, jak tu zdobyć finanse na przyszły rok i na dokończenie sezonu?
To znaczy my cały czas rozmawiamy ze sponsorami, z naszym głównym sponsorem to jesteśmy w stałym kontakcie. Rozmawiamy już z władzami miasta. Mamy nadzieję, że mm, troszkę więcej miasto dołoży nam, czy to na młodzież, czy na drużynę seniorską. Sponsorzy na razie się nie wycofują, za co im bardzo dziękuję. Cały czas są z nami, gdzieś tam e, poklepują, mówią, że będzie dobrze, że mamy się nie martwić. Także liczymy cały czas na nich i powinniśmy dać radę.
A wy jesteście też takim przykładem klubu, który fajnie działa w social mediach, bo ten wasz Facebook żyje, gdzieś są plansze z piłkarzami, którzy zapraszają na spotkania, loga sponsorów. Kto jest u was odpowiedzialny właśnie za taką stronę marketingową i, i za to, co my widzimy w sieci?
Tak naprawdę pewno ja, Krzysiek i, i Jurek, kierownik, bo to my mamy dostęp do tego konta i my wstawiamy tam to, co możecie zobaczyć, <laughs> to, co nie, to nie wstawiamy.
Ludzie orkiestrzy.
No tak prowadzimy jakoś ten klub zawsze, tak jak powiedziałaś, w rodzinnej atmosferze i chcemy, żeby to tak wyglądało. Pewno, żebyśmy chcieli coś więcej, ale nie zawsze czas nam na to pozwala. Pomagają nam też e, chłopcy z liceum, którzy gdzieś tam te grafiki raz lepiej, raz gorzej nam po, e, przygotowują i tak to wygląda.
Brawo za współpracę dla, zarówno i dla tych chłopaków z liceum i, i dla Was, bo faktycznie niektórzy mogą gdzieś tam Was podglądać i się wzorować. Czas na typowanie. Zaczniemy od Andrzeja. Andrzej, Polonia Iłowo, Huragan Morąg.
Huragan Morąg.
Mrągowie, Mrągowo, Jeziora Kiława.
A Mrągowia gra dobrą piłkę, mają dosyć duże wzmocnienia Mrągowia.
D K S Dobre Miasto, Motor Lubawa.
Czekaj, że ja tylko powiem, że będziemy chyba pierwszymi, którzy będą typować nasz klub, bo ja oglądałem wszystkie programy tutaj. Jeszcze nikt nas nie typował, że wygramy mecz. Może to i dobrze akurat, bo wtedy nas lekceważą. Czyli co?
Motor Lubawa.
Granica Kętrzyn, Pisa Primavera Barczewo.
No, pewno jedynka.
Polonia Lidzbark Warmiński, Olimpia Olsztynek.
No, Polonia tutaj już zaznaczyła i myślę, że będą chłopaki mocno szli.
Tęcza Biskupiec, Mamry Giżycko.
O, trudny mecz akurat. Mamy po przegranej. Tęcza wygrała w Elblągu. Remis.
Znicz Biała Piska, Olimpia dwa Elbląg.
Znicz Biała Piska.
Rominta Gołdap, G K S Wikielec.
No to musi być jakaś niespodzianka. Rominta.
O proszę. No nie wiem, czy w Wikielcu się uśmiechną po tym, <laughs> jako sąsiad, jak wytypowałeś.
Damian nas też nie typował, jak graliśmy z Olimpią Olsztynek.
Widzę, zemsta jest słodka.
<laughs> Nie, to tak.
<laughs> Oczywiście żartujemy sobie.
To tylko zabawa.
Dziękuję Wam za typowanie. Powodzenia w kolejnych spotkaniach. W magazynie to już wszystko. Widzimy się za tydzień w poniedziałek. Do zobaczenia. Powodzenia w kolejnych spotkaniach. Trzymam kciuki, bo zawsze z sympatią Was odwiedzamy, jak kręcimy kamperowe live'y. Andrzej, dla Ciebie, skoro jesteś nowy w Lubawie.
To masz.
Dziękuję.
<laughs> Dzięki.
A od nas czapeczka.
O, dziękuję bardzo.
Jeszcze miejmy nadzieję, że będzie ciepło, także.
Mam nadzieję, że to wiesz, słoneczne dni jeszcze przyjdą.
Dokładnie.
Dzięki, hej, cześć, pa.
Hej.
Dzięki.
No piękny tu macie porządek, zaginiony pilot.
Dziękuję bardzo. Na pewno woda, bo jak prezes podaje to.
Spróbuj. <laughs>